Teneryfa. Jedno miejsce, a masz wszystko. Raj dla motocyklistów. Miasto, góry, oceaniczna bryza, doskonały asfalt. Są miejsca, gdzie lato trwa cały rok, a jednocześnie takie, że zaczynasz się zastanawiać, czy nie lepiej było wziąć ze sobą rękawic zimowych. Czyli idealne miejsce do tego, żeby przetestować zestaw, który narobił niezłego zamieszania na półce turystycznej w zeszłym sezonie. Rebelhorn Hardy trzy zero. To nie jest pierwszy raz, kiedy w nim jeżdżę. Mam już za sobą jakieś dwa i pół tysiąca kilometrów do Włoch w zeszłym sezonie, więc to nie jest test w stylu wyjechałem spod domu, wróciłem i już wiem wszystko. Dzisiaj będzie trochę jazdy, trochę gadania, trochę pięknych widoków, no i trochę marudzenia, bo podobno bez marudzenia nie ma rzetelnego testu. Zaczynamy! Ale zanim zaczniemy, szybkie pytanie. Na co nam w zasadzie te całe turystyczne tekstyle? Bo zestaw miejski to wyskoczyć na kawę, na spacer po promenadzie czy na lody. A zestaw turystyczny ma ogarnąć wszystko. Upał, wiatr, deszcz, pięć godzin w siodle i jeszcze sprawić, że nie będziesz wyglądał jak worek kartofli. Hardy trzy zero to taki złoty środek. Z jednej strony turystyka pełną gębą, a z drugiej król miejsko-turystyczny. Elastyczny materiał, który nie krępuje ruchów oraz rozbudowana wentylacja. Coraz więcej osób wykorzystuje motocykle turystyczne także na co dzień. W Hardim z powodzeniem możesz śmigać po mieście, a nie tylko udawać, że właśnie wracasz z wyprawy do Mongolii z pustym zestawem kufrów. Swoją drogą, przed wyjazdem przejrzałem wasze komentarze i opinie o Hardim trzy zero. Ci, którzy nie zdecydowali się na zakup zaraz po wprowadzeniu modelu na rynek, bo nieprzetestowany i nie wiadomo co to za polski twór, teraz mogą wrzucić sobie Hardiego na bęben w wyszukiwarkę i przekonać się, co sądzą sami użytkownicy. A tych recenzji i komentarzy jest już całkiem sporo. Średnią ze wszystkich portali przyjąłbym na takie cztery dziewięć na pięć i umówmy się, że to jest bardzo wysoka ocena. Zdarzają się jednak cechy, które wskazujecie jako wady i dzisiaj postaram się z nimi zmierzyć. Screeny i moje komentarze dotyczące waszych odczuć będą pojawiały się na ekranie w trakcie filmu.
Pamiętaj, kupuj w polskich sklepach. Masz pewność oryginału, wspierasz polską gospodarkę, a dodatkowo otrzymujesz pięć lat ochrony za darmo. Listę polecanych sklepów znajdziesz na naszej stronie internetowej w zakładce Znajdź sklep.
Dzisiejszy sprawdzian Hardiego zaczynamy od miasta. Kurtkę połączyłem z jeansami i z trampkami, czyli stylówka na G S A w codziennym użytkowaniu. Słońce, światła, korki i niska prędkość, czyli idealne warunki do tego, żeby przetestować wydajność wentylacji.
Dobra, mówmy wprost. Wentylacja, jak przystało na turystyczną kurtkę, jest bardzo rozbudowana, ale jej obsługa w trakcie jazdy, no, nie należy do najłatwiejszych. To nie jest zestaw, w którym jedną ręką odkręcasz gaz, a drugą magicznie otwierasz wszystko w locie. Najprościej obsługuje się wloty wentylacyjne na rękawach. Łatwy dostęp macie także do centralnego kanału wentylacyjnego, szczególnie dzięki magnetycznej klapie. Wloty na klatce piersiowej i plecach to już inna historia. Najlepiej się zatrzymać, ogarnąć zamki i dopiero jechać dalej. Czy to wada? Trochę tak. Czy da się z tym żyć? No da się. Po prostu warto o tym wiedzieć, zanim ktoś napisze mi w komentarzu, że czemu nie powiedziałeś? Czy ochraniacz pleców jest najbardziej wentylowanym protektorem na rynku? No nie jest. Czy ogranicza potencjał wylotu wentylacyjnego na plecach? Pewnie trochę tak. Ja protektor, który otrzymujecie w zestawie, potraktowałbym po prostu jako miły gratis do kurtki. Nie jest to standardem w tej półce cenowej, a w końcu dostajecie protektor najwyższego drugiego levelu. Ja w dzisiejszej temperaturze wynoszącej jakieś dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza nie odczułem dyskomfortu i nie mam całych mokrych pleców. A jeśli macie zamiar jeździć w Hardim po Maroko w lipcu czy w sierpniu, polecam wymienić ten protektor na przykład na dużo bardziej wentylowane Rezro. O, takie. Tutaj pokażemy zdjęcie tego protektora. No i witam w okolicach Teide, najwyższego szczytu Hiszpanii. Jeszcze przed chwilą na dole było ciepło, a teraz doceniasz zakup wielowarstwowego zestawu. To właśnie tutaj zmierzę się z jedną z najczęściej wymienianych wad Hardiego trzy zero, czyli ociepliną w formie kamizelki, a nie pełnej kurtki. I przy niższych temperaturach rzeczywiście potrafi być rzeźko. Nie będę ściemniał, to nie jest zestaw na naprawdę zimne warunki. To jest taka turystyka w stylu Europy, zmienne warunki, ale na pewno nie zimowa ekspedycja. Jaka jest zatem minimalna temperatura do komfortowej jazdy w Hardim? Pomijając kwestie indywidualne, bo przecież każdy z nas ma trochę inną termikę ciała, inny typ motocykla, a co za tym idzie różną, różny poziom osłony od wiatru, to ja dzisiaj e, e, mierzyłem się z temperaturami w okolicach ośmiu dziewięciu stopni Celsjusza. E, teraz za mną chyba powinno być widoczne ośnieżone Teide, e, więc na Teneryfie można e, również takich dość hardkorowych już e, warunków doświadczyć. No i ja uważam, że to jest właśnie granica komfortu jazdy w Hardim. Ale jeżeli wam jest zimno, no to istnieją tak naprawdę dwa rozwiązania, e, które Możecie zastosować. Jedno dostaliście razem z kurtką w zestawie, no i też ze spodniami, a drugie możecie sobie ewentualnie dokupić. Co możecie dokupić? Możecie dokupić dodatkową warstwę do środka za sto czy dwieście złotych. No i nawet doliczając ten koszt dodatkowej warstwy do środka, nadal ciężko szukać konkurenta dla Hardiego w tej półce cenowej i z tymi rozwiązaniami, które oferuje. Drugą opcję dostaliście w zestawie i nie wiem, czy każdy z Was e, zaczął z niej korzystać. To jest membrana in and out, zarówno w kurtce, jak i w spodniach. No i ta membrana przede wszystkim ma Was e, ochronić przed przemoczeniem warstwy wierzchniej podczas opadów, ale ma również drugą funkcję, jaką jest zamknięcie dopływu zimnego powietrza przez zamki. Te zamki nie są laminowane, w związku z tym przez te ząbki, które tutaj są na zamkach, w rękawach, wpada trochę zimnego powietrza. Kiedy wyrzucicie sobie membranę na zewnątrz, zamykacie dopływ tego zimnego powietrza, a tym samym zwiększacie sobie jeszcze bardziej zakres temperatur, w których w Hardim można komfortowo podróżować. I wtedy podejrzewam, że ta temperatura osiem dziewięć stopni byłaby jeszcze niższa. Ja w niższych temperaturach niż te dziesięć stopni nie jeżdżę, w związku z tym Hardy jest moim wyborem na dalekie trasy. A wy musicie się zastanowić i wiedzieć, w jakich warunkach jeździcie. No i być może na jakieś hardkorowe, takie zimowe eskapady, nie wiem, na norweskie fiordy poza sezonem, znajdziecie lepsze rozwiązanie niż Hardy. Ale czy odczuwam jakiś hardkorowy dyskomfort na rękawach, o którym e, piszecie w swoich opiniach? No przy dziewięciu stopniach nie.
No i witam w wyższych partiach gór. Mgła, wilgoć i asfalt taki, że wygląda, jakby właśnie wyszedł spod prysznica.
Membrana to jedna z najmocniejszych stron Hardiego trzy zero. I fajne jest to, że system in and out masz nie tylko w kurtce, ale także w spodniach. Zamykasz wentylację, wrzucasz membranę na zewnątrz i jedziesz dalej, zamiast zastanawiać się, czy za pięć minut będziesz mokry jak szmata. Membrana w kurtce ma przemyślany system wydłużania, dzięki czemu cały materiał wierzchni kurtki będzie chroniony przed wilgocią. Należy pochwalić Rebelhorna za parametry membrany. osiemnaście na dziewięć w tej półce cenowej to naprawdę przyzwoity wynik. Dzisiaj co prawda na ulewę nie trafiliśmy, ale podczas testu długodystansowego miałem wątpliwą przyjemność zmierzyć się z alpejskimi opadami. Bite dwie godziny jazdy w deszczu, a membrany ochroniły mnie przed przemoczeniem. Potwierdzam, działają. I teraz rzecz, o której często się zapomina, a dla Rebelhorna stanowi fundament marki. Bezpieczeństwo.
Całość certyfikowana jest na poziomie podwójnego A. Pełen zestaw ochraniaczy levelu drugiego w cenie. System regulacji położenia protektora łokci i pleców, dzięki któremu po wypięciu wewnętrznych warstw ochraniacze nadal przylegają do ciała. Wisienką na torcie jest reflective print na membranie w kurtce. Nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze zwiększa wasze bezpieczeństwo bierne po zmroku. I tutaj należą się gratulacje dla projektantów z Rebelhorna. Hardy trzy zero to nie jest zestaw do hardkorowej turystyki dookoła świata. Wentylacja mogłaby być łatwiejsza w obsłudze. Ocieplina w formie kamizelki potrafi dać się we znaki. Ale jednocześnie to jest bardzo sensowny zestaw turystyczny, który dobrze ogarnia zmienne warunki, ma przemyślaną membranę i naprawdę solidne podejście do bezpieczeństwa. Jeśli jeździsz dalej niż tylko do kawiarni, a pogoda nie zawsze jest twoim najlepszym kolegą, to jest zestaw, który warto wziąć pod uwagę. A Teneryfa? Teneryfa zrobiła mu naprawdę solidny test, który tylko potwierdził wasze pozytywne opinie o tym zestawie. Nie do końca zgodzę się z opinią Łukasza. Turystyczne tekstyle przez pryzmat mnogości udogodnień muszą swoje ważyć. Czy odczułem wagę Hardiego podczas testu na Teneryfie, czy mojego długodystansowego testu we Włoszech w zeszłym roku? Absolutnie nie. Ja nie jestem fanem turystycznych rzeczy, ale na dalsze podróże moją X R-ą stawiam właśnie na Hardiego. Jestem typem o dość smukłej budowie ciała. Nie lubię w tekstylach czuć się jak ludzik Michelin. W Hardim dzięki konstrukcji nie tylko kurtki, ale także spodni czuję się po prostu dobrze. Jeśli mieliście jakiekolwiek wątpliwości przed zakupem, to jest dobry moment na poczytanie recenzji, których po jednym sezonie funkcjonowania na rynku jest już całe mnóstwo. Trzeba przyznać, że ciężko o sensownego konkurenta z taką mnogością rozwiązań w tej klasie i półce cenowej. Rebelhorn w ostatnich latach rozwinął skrzydła, a ten zestaw jest tego najlepszym dowodem. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące zestawu Hardy trzy zero, sekcja komentarzy jest dla Was. Będę czytał i odpowiadał osobiście. A tymczasem do zobaczenia na trasie i w kolejnych materiałach na tym kanale. Testować zestaw, który narobił niezłego zamieszania na półce turystycznej w zeszłym roku.